Siemanko widzowie, dzisiaj mamy powrocik na kanał po kilku rzeczach, ale już wam to zaraz mówię. Jesteśmy dzisiaj z Miłoszem. Przywitaj się, Miłosz, z widzami.
Siemano.
No, także widzowie, dzisiaj gramy w oto tą gierkę, jak widzicie, Geometry Dash. Ale przed tym zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jak udostępnicie ten film dalej, też będzie bailando z góry, każdemu dziękuję. A my już tutaj przechodzimy. Widzowie, może my się jeszcze zastanawialiśmy, ale może jak dobijecie 5 koła subów, no 5000 subskrypcji, to może nagramy jakąś animowaną piosenkę razem z Miłoszem. No, co wy na to? No ja myślę, że to by było mocne. Także, no jak chcecie, to teraz dawajcie, subskrybujcie, lajkujcie i no napiszcie w komentarzu, że chcecie piosenkę, to przypnę wam serduszko i ja wtedy będę już wiedzieć. Także no tak, widzowie. A my teraz już, nie przedłużając, przechodzimy sobie tutaj do grania. Pyk, pyk. A, i jeszcze zapomniałam powiedzieć, że no muzyczkę macie wyciszoną, bo tu są prawa autorskie i niestety tego nie mogę puścić. A my tutaj już lecimy se na kolejny level. Jesteśmy na samolociku, który mi nie działa. O, w ostatniej chwili mi zadziałało. Dobra, pyk, dobra, pyk. Miłosz, a ty też grasz, nie? Czy...
No, gram.
Dobra. Okej, tutaj pełne skupie...
Ja będę chyba reagował dzisiaj, że przyjadę do tego Ketra.
No i widzowie... A, bo właśnie, dobra, jeszcze wam nie powiedziałem. Ale... Ej, słyszycie to chyba? No ale dobra, jak coś, to może być echo, widzowie, i już to pewnie słychać od samego początku filmu. No bo miałam no taki remoncik w moim pokoju. I jakby teraz no przerobiłem sobie na gaming rooma, bo no jeszcze może nie będę pokazywać, bo tam kilka rzeczy trzeba, na przykład neona dać na ścianę, walnąć se, no i jakby w pełnej nie, znowu tu się rozwaliłem. W pełnej okazałości to będzie jakby perfekt zrobione. Na razie tutaj sobie troszkę ponagrywam i się po prostu przeniosłem tutaj. Przeniosłem się do tego pokoju i wziąłem mojego kompa i ten cały sprzęt. I tak, nie, bo tutaj jeszcze jakby, no są neony pod sufitem i tak dalej, ale dobra, to już wam nie będę zdradzać. Zostawcie suba, a jak skończymy już, to wam pokażę.
A my lecimy dalej. Pa, pa, pa.
Może nagramy jakiś film. Na pewno gdzieś, może za miesiąc dopiero. Zobaczymy, jak Ketr da radę.
No, co się tu dzieje? No nie chcę jakieś kopiować czegoś. Dobra, lecimy, pyk, pyk, myszką. Proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk. Dawaj, dawaj, dawaj. Co tam się dzieje?
<laughs>
Miłosz, co ci się stało?
Nie wiem właśnie.
<laughs>
<laughs>
Okej, to jest dziwne. Dobra. Proszę bardzo, samolocik.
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 <laughs> Samolocik, samolocik. Dobra, pełne skupienie. Jest, jest.
To jest też.
No, jakieś ciastko dostałam. Kurde. 497. <laughs> Mój rekord. Your Beast 497. A. Dobra.
Nie!
Jakieś ciastko dostałem, nie wiem, co tam było. To był jakiś kąsik, widzowie, czy jakieś ciastko tam dostałem. Dobra, także my lecimy, proszę bardzo. <laughs> A Miłosz, na jakim ty poziomie grasz? Bo ja gram na easy.
Ja nie wiem w sumie.
Aha, okej. Easy. Easy peasy. Easy peasy. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak chcecie z Geometry Dasha więcej filmików. To ja chętnie poczytam i tam popatrzę, czy chcecie. Jakieś ciastko tu jest. Nie wiem, co to jest. O, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Widzowie! No way, no way, jestem na czerwonym poziomie jakimś. No way! Co jest? 588! 588! Widzowie, to prawie skończyłem. Oh my god. Rozwaliłem. Ach, dobra, ale to jest super gierka, my się nie poddajemy, widzowie. Proszę bardzo. Pyk, pyk.
O! Dobra, może zrobimy taką okazję, żeby się z nami spotkać.
No, to by było dobre. No, co ja przesunęłem se nagrywanie?
Na przykład do Janek. Nie wiem, na którego.
No.
No. A jeśli nie macie, nie, jeśli nie mieszkacie gdzieś w pobliżu, to może gdzieś, może się uda jakoś inaczej to zrobić.
No dobra, tylko widzowie, ja wam trochę popsułem moje tło, bo trochę się popsuło.
Ty nagrywasz z kamerką?
Nie, tylko po prostu mi się nagrywanie, bo mam ustawione, ale okej. Widzowie, dobra, zmieńmy sobie tryb w ogóle. Okej, powinniście widzieć to, co ja tutaj nagrywam. Zmieńmy sobie tryb na... Czekać, o to, dobra. Zmienimy sobie, zobaczymy, co to jest w ogóle. What, jak ja wysoko skaczę. Okej, dobra, to jest taki drugi poziomek. Dobra, pyk. What? Dobra, to trzeba przeskakiwać, okej.
Ja to będę przychodzić 10 lat.
Pa, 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 pa. No way, ale poczekajcie, mi się popsuło nagrywanie. No nie! Czemu tego się nigdy nie może Czemu to się nigdy nie mogę tego <laughs> normalnie nagrywać? Dobra, ale okej. Jak tam będzie coś tam widać na dole, to się nie przejmujcie, jak mój pasek. Co?
Kiedy pusta szklanka, nalej
I wojanka, nalej, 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 nalej.
nalej, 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 potem i drugi raz. Kiedy pusta szklanka, nalej mi Tymbarka, nalej, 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 potem.
I szklanka, nalej mi wojanka. Co? Widzowie, jak znacie, to zostawcie suba. A ja tu lecę. Pyk, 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 pyk. No czemu ja tu się ciągle rozwalam? Dobra, nie wiem.
A widzę...
No kurde, dobra, widzowie, jak jest, powinno być ok wam się widzieć, ale jak coś tam nie będzie ok, no to <laughs> przepraszam, bo mi się coś pomiętoliło tutaj. No, la policja. Pyk, pyk.
Nie.
Co?
Chyba babcia mi tego nie wybaczy. Tukłem jej stołek.
<laughs> Co? <laughs> Dobra, nie. Dzisiaj takie cringe są w tym odcinku. Czy ja bym mógł to przejść? Pyk, pyk, pyk. Dobra, przechodzimy na easy, bo już mnie to troszkę denerwuje. Ale okej. Proszę bardzo, przechodzimy na easy i okej, lecimy.
Widzowie, a widzowie, pomysł na coś fajnego. Może sklep założymy własny.
Nie, serio. Będzie Ketruś. <laughs> Ketruś będzie, widzowie.
A może zrobimy ketranka?
Nie, Ketrusia zrobimy. Pi, Ketrusia. Do nie wiem czego. <laughs> Pi, Ketrusia, do białego ranusia. Pi, <laughs> Ketrusia. Do białego ranusia.
A z czego zrobimy?
Tysiąc.
<laughs> Milion owoców. <laughs> Najzdrowszy ketruś na świecie to będzie.
<laughs>
<laughs> Najzdrowszy napój youtubera na świecie. <laughs> Dobra, pyk, pyk.
A może otworzyć gumy balonowe?
Prrr. No może zrobimy gumę. Albo nie, <laughs> gumę to nie raczej. Pyk.
A może ja zrobię książkę jakąś. Może zrobię jakąś książkę.
No może książkę by było fajnie, tylko nie mogę tego przejść. Dobra, widzowie, stawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jak udostępnicie ten film, dalej też będzie bajlando z góry. Każdemu dziękuję, ja się z wami żegnam, także cześć, na razie i pa!
Cześć, na razie.